Co to jest za toaleta w ogóle, ty? Kto potrzebuje na toalecie pomiędzy nogami godzinę? Srasz skulony, ledwo wyciskasz tego, no, czekoladnika i do góry nogami patrzysz na godzinę, jak czas leci. Akcja. Takie muszle w korpo montują, by liczyć, ile czasu marnujesz? Co ty gadasz? Że w pracy w korpo masz coś takiego? Że ci mierzą czas srania? Nie no, żartujesz teraz. U mnie w firmie tak jest, że jak wchodzisz do kibla, to kartę odbijasz i jak wychodzisz? Co ty gadasz? Bo ludzie tak abuzowali sranie na tym timerze firmowym, że wleciał nerfik, hotfix nerfiący, sranie na czasie firmowym. To sra dwadzieścia minut. Ja potrafię i godzinę na sraczu przesiedzieć. Może nie jest to związane bezpośrednio ze sraniem, tylko z przeglądaniem memów na Instagramie, ale nadal. Jak się wygodnie siedzi, hopie.
Jaki masz patent na dłuższe posiedzenie, żeby nogi nie drętwiały?
Ja to sobie lubię coś podłożyć pod nogi, no. Ja to jest jakiś, nie wiem, taki półstołek albo coś takiego. Albo jak masz ten, jak masz całą pakę papieru toaletowego, nie? Jak go pakują w takie ten, podwójne rzędy tam po ileś, nie? To bierzesz i na tym stawiasz stopy, że tak trochę masz elewację, nie? Że masz trochę pod elewację pod stopy i wtedy ci ten... Yy, wtedy ci nogi nie drętwieją, ale jak długo siedzisz na kiblu, to ci dupa wtedy drętwieje, więc wtedy musisz to co jakiś czas wyjąć i dać dupie odpocząć, a nogą zdrętwieć, później wymienić i tak wymieniasz. Trochę elewacji, trochę obniżasz, trochę elewacji, trochę obniżasz. Siedzenie na kibelku jest niezdrowe, także lepiej w ogóle długo nie siedzieć. A tam. Wydaje mi się, że jest multum bardziej niezdrowych rzeczy niż siedzenie na kibelku.